Alicja van der Kogen.
I Piotr Biernat.
Witamy w Silnych Argumentach. Dziś naszym gościem jest nie lekarz, a psychoterapeuta, certyfikowany lider grupy Balinta, pan Artur Kulig. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pan Artur w Śląskiej Izbie Lekarskiej prowadzi właśnie taką grupę. No właśnie, cóż to za grupa?
Zgadza się.
Jakby pan w jednym zdaniu mógł ją zdefiniować?
No, grupa Balinta to jest grupa, w której poddajemy refleksji to, co dzieje się w relacji między lekarzem a pacjentem.
Jest to taka grupa wsparcia dla lekarzy?
W jakimś sensie tak, chociaż wsparcie w grupie Balinta jest drugoplanowe. Pierwszoplanowe jest to, żeby przyglądać się, rozpatrywać, rozmawiać o tym, co właśnie dzieje się w tej relacji. Co wnosi lekarz w tą relację, co wnosi pacjent.
Można powiedzieć, że spadł nam pan z nieba i ta grupa Balinta, dlatego że właśnie otrzymałem świeże takie informacje z Naczelnej Izby Lekarskiej, która zbadała, że połowa lekarzy w Polsce jest wypalona zawodowo. 30% cierpi na depresję, a 15% uzależnionych jest od różnych substancji. No to jak w taki dość ciemny obraz tego środowiska się maluje, jak w takiej sytuacji mówić o relacjach między lekarzami a pacjentami? Czy to się w ogóle uda?
Nie znam tych badań, ale rzeczywiście nie brzmią pozytywnie. No, grupa Balinta jest może nie lekiem na całe zło, ale jest takim dobrym narzędziem profilaktyki przeciwko wypaleniu zawodowemu. Poprzez to, <clears throat> że można w gronie kolegów, koleżanek rozmawiać o tym, co trudne na co dzień, co przynosi napięcie, co wiąże się ze stresem i również doświadczać tego, że nie tylko ja, powiedzmy, napotykam na jakieś problemy czy trudności, że są też inni, że możemy razem wspólnie rozmawiać o tym i w jakimś sensie właśnie dawać sobie też wsparcie.
Jak wyglądają takie sesje? Jakimi narzędziami pracujecie?
Takie posiedzenie mieści się w takim czasie od 60 minut do 90 minut. Odbywa się najczęściej w takiej 12-osobowej grupie, oczywiście z liderem. I spośród tych uczestników jedna osoba referuje, czyli opowiada o tym, co się dzieje w danej relacji, opowiada o swoich trudnościach czy o swoich problemach, opisuje tego swojego pacjenta, grupa się temu przysłuchuje i potem jest taki etap ewentualnie zadawania jakichś pytań, żeby sobie dojaśnić sytuację, kontekst. Można jeszcze dodatkowo na przykład zaproponować grupie taką odsłonę tej sytuacji, tej relacji poprzez, załóżmy, psychodramę, czyli poprzez przedstawienie za pomocą grupy jakiegoś aspektu, na przykład wewnętrznego świata pacjenta, czy tego lekarza, który przedstawia, opowiadał.
Rozumiem, żeby ktoś inny na przykład zagrał tego lekarza lub ktoś inny wczuł się w pacjenta rolę.
Dokładnie.
Panie Arturze, a mówi pan spotkania, grupa, ale jak siedzicie dookoła na krzesłach, tak? Jak to wygląda?
Tak, no tak jak <clears throat> spotkanie,
Nieformalnie, nie przy biurkach, nie przy stołach.
tak, nie przy stołach, nie przy biurkach, <clears throat> tworzymy krąg, no tak jak w zasadzie praca grupowa. Oczywiście
Każdy ma prawo głosu, jakieś zasady są.
tak, są oczywiście zasady. Takie są podstawowe zasady jak przy każdej pracy w grupie, na przykład taka, że to, co dzieje się to, co dzieje się w grupie, zostaje w grupie.
Powiedziane zostaje.
Ale poza tym no, są też takie zasady właśnie komunikowania się wprost do grupy, mówienia we własnym imieniu na przykład, tak, czy też taka zasada, która mówi o tym, żeby podczas tej pracy, podczas omówienia nie przemieszczać się, nie wychodzić z grupy, nie opuszczać tego kręgu, tak, tylko żeby właśnie wytrzymać to od początku do końca.
Przychodzicie Państwo, siadacie na krzesłach, pan pewnie instruuje na początku, jak praca będzie wyglądać i ktoś musi być pierwszy. Ktoś musi wyjść ze swojej strefy komfortu pewnie, przedstawić grupie swoją sytuację, która miała miejsce za zamkniętymi drzwiami gabinetu lekarskiego i pewnie nie była przyjemna.
Tak.
Czy są osoby, które podnoszą rękę i mówią, ja pierwszy, po to tu przyszedłem?
No właśnie, ta aktywność i zaangażowanie, tak, czy otwartość i zaangażowanie, no jest bardzo ważne w grupie Balinta. Właściwie zakładamy, że uczestnik, który się decyduje na taką pracę, na tą formułę pracy, no zakłada swoją aktywność. Czyli, że wchodząc w grupę Balinta, zakładam, że chcę być aktywnym uczestnikiem, a nie tylko biernym, no bo wtedy no, nie jest możliwe skorzystanie z tej formuły.
A lekarze są trudnymi pacjentami, trudnymi uczestnikami takiej grupy w porównaniu do innych zawodów, bo wiem, że pan prowadzi również także inne zawody, inne grupy Balinta w innych profesjach.
No tak, to prawda. No, trudno powiedzieć, czy akurat ta grupa zawodowa jest szczególnie trudna. Myślę, że dla każdej osoby, która siada w kręgu i zakładamy, że ma mówić o swoich trudnościach czy problemach, to może być sytuacja trudna. To jest to jednak sytuacja takiej ekspozycji społecznej i I początkowo może być trudna, ale z mojego doświadczenia wynika, że jak grupa, nawet jeśli uczestnicy uczestniczą w tej grupie po raz pierwszy, jeśli powiedzmy uczestniczą w jednej czy w drugim posiedzeniu i przyzwyczają się do tej formuły, to najczęściej się jednak przekonują do tego i dostrzegają w tym duże korzyści.
A jak się zmienia atmosfera na poziomie poszczególnych spotkań? Bo najpierw pewnie jest jakieś napięcie, pewna niewiedza, a potem ci ludzie wychodzą z tej sali z taką olbrzymią ulgą, że coś z siebie ściągnęli.
No, tak bym mógł powiedzieć, jeśli chodzi o informacje zwrotne od uczestników tych grup, które dotychczas prowadziłem. Miałem okazję w ubiegłym roku prowadzić dwie grupy dla lekarzy pediatrów. Rzeczywiście początkowo była pewna nieufność, może nawet trudności z wejściem w tą formułę, ale te cztery treningi, bo to były takie 4 dni w zasadzie w pewnej odległości od siebie, to w tym czwartym dniu, kiedy prosiłem o te informacje zwrotne, to no, nie było takiego uczestnika, który nie byłby zadowolony i który nie mówiłby o tym, że odniósł jakąś taką czy inną korzyść dla siebie. To nie jest grupa terapeutyczna, to nie jest grupa taka, którą byśmy mogli nazwać konsylium lekarskim. Tu zajmujemy się głównie relacją i tym, co pacjent robi z lekarzem, jak na niego wpływa, a co lekarz robi z pacjentem. Tak? Pewnymi aspektami komunikacji niewerbalnej zwracamy na to uwagę, na te aspekty emocjonalne związane z relacją, więc myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne.
No tak, ale w dobie wiecznego pośpiechu, w sytuacji, kiedy na jednego pacjenta mamy kilka minut i pacjenci obsługiwani są wręcz taśmowo w wielu miejscach, to potem jeszcze ten lekarz ma czas na refleksję, aha, z tym pacjentem powinienem rozmawiać tak albo inaczej, a ten pacjent pewnie poczuł to albo tamto, bo tutaj chodzi o uważność w dużej mierze.
W jakimś sensie tak.
Aby być uważnym, potrzeba czasu. Znaczy czasu przynajmniej w relacji z pacjentem.
Może czasu, żeby się tego nauczyć, ale bycie uważnym, no nie wydaje mi się, że potrzeba czasu. Możemy być teraz uważni, na przykład w tej chwili, na to, w jaki sposób oddychamy, albo w jaki sposób siedzimy, czy możemy coś poprawić, czy możemy coś zmienić, żeby się poczuć bardziej komfortowo.
Mhm. Mhm.
A grupa Balinta, no umówmy się, no wymaga czasu, no ale jeśli chcemy mieć dobre relacje, budować, szczególnie jeśli ktoś jest specjalistą, na przykład takim jak pediatra, gdzie z pacjentem, z rodziną ma kontakt przez wiele lat, tak? Czasem to jest naście lat, no to moim zdaniem warto tą relację budować.
Bo mi chodzi tylko o to, czy jest przestrzeń na to, żeby to, co usłyszę, uczestnicząc w zajęciach grupy Balinta, będę mogła przenieść na moją praktykę lekarską.
Mhm.
W momencie, kiedy mam tych pacjentów 51 dnia.
No, myślę, że w jakimś sensie tak, ponieważ, <clears throat> jakby to powiedzieć, grupa Balinta to jednak nie jest takie miejsce, gdzie uczymy się konkretnych umiejętności. Uczymy się ich oczywiście, nabywamy pewnych doświadczeń, wymieniamy się doświadczeniami pomiędzy uczestnikami i jakoś budujemy to swoje i doświadczenie, i wiedzę, i umiejętności, ale dzieje się to jakby z boku, jakby przy okazji.
Balinta, troszkę to idealistycznie też pan na to patrzy, panie Arturze, czy naprawdę lekarze garną się do tego rodzaju spotkań, do tego rodzaju wynurzeń, do tego rodzaju sprawdzianów troszkę tego, co robią z pacjentami?
No, może wśród lekarzy jest to nowum. Rzeczywiście tutaj nie ma tych grup, tych jednorodnych grup zbyt wiele. Natomiast jeśli chodzi o Polskę w ogóle, to w innych branżach, na przykład właśnie w tej grupie psychoterapeutów, grupy Balinta są dość mocno rozpowszechnione i terapeuci korzystają z tej formy pracy właśnie.
Ja tak jeszcze w woli uzupełnienia, bo to też nie było tak. Myśmy ogłosili te zapisy na grupę Balinta w Śląskiej Izbie Lekarskiej i po dosłownie 2-3 godzinach mieliśmy zapisanych 50 osób.
Mhm. To niesamowite.
Więc nikogo za uszy nie ciągnęliśmy, żeby przyszedł i żeby się zapisał na to szkolenie. Nie trzeba było tego robić, więc to znaczy, że jednak jest duża potrzeba i duże chęci jednak ze strony lekarzy.
Tak, ale sprawdziliśmy, kto się zapisuje. I to są jednak ludzie młodzi, do 40.
Tak.
Starsi nie potrzebują. Ja wczoraj byłem świadkiem sytuacji takiej, a może to też jest relacja z pacjentem, kiedy profesor w znanej klinice wychodzi, a pacjent pyta: panie profesorze, czy ja jestem zdrowa? A profesor mówi, nie ma ludzi zdrowych, są tylko niezdiagnozowani.
Zdiagnozowani.
I poszedł. To też jest relacja, więc może ci starsi zostają jednak w tym świecie swoim, a nie szukają rozwoju. Czy to jest szansa dla wszystkich?
No to myślę, że grupa Balinta jest szansą dla wszystkich. Nie ma tutaj ograniczeń wiekowych. Jakby ocenić to, co Państwo tutaj mówicie, że młodzi się zapisali głównie. No być może dlatego, że jakoś wcześniej słyszeli, może gdzieś na uczelni, albo też mają większą gotowość do próbowania czegoś nowego, do poszukiwania nowych jakichś rozwiązań i są na to gotowi.
Albo widzą też pewien problem w swojej pracy i są po kilku latach już w zawodzie lekarza i widzą, że no nie jest tak kolorowo, jak mogło być, prawda?
Mhm.
I wcześniej może osoby starsze zaciskały zęby, bo też tak nas uczyła historia, że tak należy, a młodzież chce po prostu inaczej i szuka drogi, prawda?
No i dobrze. No i dobrze.
No, kiedy <laughs> w naszym Promedico jedna z lekarek, już nie takich młodych stażem, napisała artykuł, gdzie zjawisko, które jej codziennie towarzyszy, nazwała ludziowstrętem.
Mm.
I otrzymała mnóstwo sygnałów popierających właśnie jej spojrzenie na świat, na pacjentów. Czy taka osoba się jakby nadaje do takiej grupy? Czy ona jest potencjalną kandydatką do takiej grupy?
No miejmy nadzieję, że ta
Uratujecie taką osobę?
<laughs> uratujemy. No nie wiem, <clears throat> nie wiem, tak w takich kategoriach bym tego nie rozpatrywał. Myślę sobie, że to rzeczywiście zależy, bo grupa Balinta jest, tak jak mówię, pewną prewencją, pewną propozycją przeciwdziałania. Jeśli ktoś już ma problemy emocjonalne, czy choruje na depresję, tak jak pan wcześniej wspominał, to grupa Balinta nie jest dla niego dobrym rozwiązaniem. Musiałby szukać pomocy specjalisty. Natomiast jeśli ktoś czuje ciężar tego swojego zawodu, czuje ciężar tego codziennego kontaktu z wieloma ludźmi, tak jak pani tutaj mówiła, 50 pacjentów w ciągu dnia, no to <clears throat> trzeba mieć te umiejętności, żeby sobie z taką sytuacją poradzić. Jeszcze kilku z tych pacjentów no, przyjdzie z jakimiś swoimi domowymi problemami, no to jest obciążające, więc tutaj można by się wtedy zastanowić nad tym udziałem, nad uczestnictwem w takiej grupie. <clears throat> Natomiast jeśli ktoś już ma problemy emocjonalne czy psychiczne, to tutaj ta grupa już nie pomoże.
Już jest za późno, tak?
Trochę za późno.
A może, panie Arturze, dobrze by było tak jak w Niemczech, gdzie wprowadzono obowiązek, zwłaszcza w specjalizacjach takich jak lekarz rodzinny, obowiązek uczestnictwa w takiej grupie. Może by i u nas w Polsce warto to wprowadzić.
No tak, rzeczywiście słyszałem jakiś czas temu, że w Niemczech jest bodajże, z tego co pamiętam, chyba 100 godzin obowiązkowego udziału tych młodych lekarzy w grupach Balinta. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. Jeśli chodzi o Polskę, no, jak się komuś coś nakazuje albo do kogoś, do czegoś zmusza, to raczej nie ma z tego dobrych owoców. Tutaj ta dobrowolność, no tak, dobrowolność udziału jest tutaj bardzo ważna. Także nie wiem, czy to rozwiązanie byłoby akurat właściwe.
U nas. Mhm. Balint mawiał, że osoba lekarza jest dla pacjenta jak lek, który należy stosować świadomie. W zależności od tego, jaki jest kontakt pomiędzy lekarzem a pacjentem, leczenie może być bardziej bądź mniej skuteczne. Czy pan się z tym zdaniem zgodzi?
Jak najbardziej bym się pod tym podpisał. Tym bardziej, że kiedyś, już nie przytoczę w tej chwili dokładnie tych badań, ale czytałem kiedyś o takich badaniach, że tych lekarzy, w grupie lekarzy pierwszego kontaktu, że około 30% pacjentów przychodzi do lekarza tak naprawdę nie po diagnozę i nie po leczenie, tylko po kontakt, po to, żeby porozmawiać, żeby opowiedzieć coś o sobie, czy podzielić się jakimś wydarzeniem, szczególnie w grupie tych osób starszych.
Mhm. Czyli co, zaczynamy dopiero przygodę z grupą Balinta. Ona będzie trwała ile? Rok? I dopiero pierwsze efekty będą po roku widoczne, tak?
To znaczy tak, jest to taki program z tego, co tutaj rozmawialiśmy w Izbie, taki pilotażowy program. Będzie to 6 takich spotkań, czyli półroczny taki cykl systematycznych, comiesięcznych spotkań. No i zobaczymy, czy ta formuła się sprawdzi, czy jak zostanie przyjęta i na ile te osoby, które będą brały udział w grupie, będą mogły korzystać osobiście z tego.
Czyli tak reasumując, powinniśmy sobie nawzajem i lekarzom życzyć jakości w kontakcie z pacjentem, w kontakcie z drugim człowiekiem.
Zatem będziemy, panie Arturze, obserwować. Myślę, że to nie ostatnie nasze spotkanie w tym temacie.
Naszym gościem był certyfikowany lider grupy Balinta, Artur Kulig. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za zaproszenie. Dziękuję.